Dzisiejsze tematy: jaki jest sposób na podryw w Polsce?
Nie.
Ja mam, nie, nie, ja nie pytam o pieniądze, to jest coś innego. Jestem obcokrajowcem trochę, bo mam polskie korzenie. Moje rodziców powiedzieli mi, że ja muszę wjechać do Polska i znajdę jakiś polski żona, ale ja nie mam sposób na, na podryw.
No idź na melanż.
No, na melanż jakiś.
Idź do klubu, postaw drina, może znajdziesz.
klubu?
Jesteś dobry w tym, nie wcale nieprawda.
No, jesteś dobry.
O, rany boskie.
Więc powiedz, o rany boskie.
<laughs> Nie.
To dobre, może być. O rany boskie.
Z twoim akcentem to by no. zadziałało.
Więc akcent to jest dobry znak.
Tak.
Przygotować mi po polsku jakieś kluczowe
E, no To tradycyjnie jesteś piękna i tak dalej.
zdania. Okay. Jesteś piękna i tak dalej.
Znaczy, jesteś piękna.
Jesteś, jesteś piękna.
No. Masz ładne oczy. To co... Um...
Jesteś piękna i tak dalej.
<laughs> Nie, jesteś piękna. Sama, jesteś piękna.
Jesteś piękna sama. Na przykład twoje włosy jest długo i, i ładne.
E, no myślę, że...
Chyba
tak.
nie.
<laughs> Myślę, że musisz pomyśleć jeszcze nad czymś lepszym.
Nie? Kochanie, masz ładne oczy.
No może być, no. Na kawę zaprosić
no, na kawę zaprosić,
Tak, tak, tak.
To wszystko.
Tak?
No.
I później do Stanów.
A to już to, to później już wiesz.
Dobra.
Stary, mówię, że jesteś z zagranicy, przyjechałeś i tak dalej, to już na pewno coś
No. No, powiedz, że nie jesteś stąd.
Więc jestem ze Stanów.
No.
Chciałem ci kupić drinka.
No, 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 no.
Chciałem cię zaprosić do mojego hotelu, a później do Stanów.
No, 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 Dobra.
Udało mi się?
Tak.
Tak. <laughs> Jeżeli ja chciałem iść szybciej na przykład yy, i złapać tę dziewczynę do domu.
O, rany boskie.
Oj, to ciężko.
Ciężko. ciężko.
Pokaż na przykład, zobacz.
One, wiesz co, dziewczyny z Polski są twarde strasznie.
Tak?
One się nie dadzą tak po prostu. Chociaż bywają i takie.
A jaki, Jaki okres ci ja muszę czekać?
Ale rzadko.
Zależy, jak dobrze ukujesz.
Z miesiąc, dwa tygodnie, trzy, coś
Bo to jest długo. Więc generalny komplement jest dobrze od porządku.
Tak.
Masz ładne oczy, ładne nogi, o nogi, Tak?
Tak. Tak? Nogi tak, jak najbardziej.
A później o pierdołach już.
I wtedy...
A później o pierdołach, <laughs> dokładnie.
Wszyscy powinni mówić komplementy, ale nie za dużo, bo, e, bo, e, bo jednak dziewczyny tego nie lubią, jak jest za dużo. No, ale, to, ale to, że ma ładne oczy, że, że ma piękny uśmiech. To chyba wystarczy, to tak na początek.
Musisz powiedzieć, jak masz na imię.
Okej. Muszę powiedzieć, jak masz na imię.
Tak.
Eee, no, daj się zapytać, czy na przykład się z tobą umówi.
Okej.
Tak najłatwiej to chyba zaprosić do, do tam jakiejś kawiarni czy coś w tym stylu.
Do kawiarni na przykład.
Próbuj zapytać, tak po prostu.
Zapytać.
Zapytaj, to jest naprawdę dobry sposób, dlatego że raz na ileś procent uda ci się wyhaczyć numer. Na przykład, nie wiem, sposób na długopis.
Dla numer.
Bardzo popularny. Podchodzi do dziewczyny, pyta się, czy masz długopis, czy ma długopis.
Aha. Czekaj, czekaj. Oglądać, czekać. Powiedz mi, że coś dobrze. Przepraszam, czy masz długopis?
Myślę, że chyba mam.
Napisać twój numer?
A, wiedziałam!
Nie, to nie jest żart, to jest poważne.
Ale ja nie pamiętam. Serio, ostatnio zmieniłam i nie pamiętam, zapomniałam.
Napisać twoje pocztę.
Śpieszy mi się.
A to nie udało mi się.
No wiem, próbuj dalej, naprawdę, to za którymś razem na pewno ci się uda.
Tak?
Mogę się to założyć. Jeśli spytasz odpowiednią ilość kobiet, na pewno się uda.
Kilka. Okej.
Że, życzę powodzenia.
Dzięki, dzięki wielkie. To jest bardzo fajna rada. Do widzenia. Czy masz długopis?
Niestety.
Przepraszam. Czy masz długopis?
Nie, nie, nie.
Nie? Wiesz, która jest godzina?
Jakoś piętnaście po drugiej.
piętnaście po drugiej. A jak masz na imię? This shit doesn't work. Po angielsku czasami mówimy, że, że jesteś fajnie kawałek du... Czy to jest możliwe po polsku?
Nie, w ten sposób to nie.
Średnio.
Ale można powiedzieć, że no, że, no, że jesteś fajną, to, to jeszcze przejdzie.
Okej, ale to nie jest pierwsze...
A, ale... Tak, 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 bo, bo to może bardzo zniechęcić.
Aha.
Więc, więc tak chyba na początku trzeba bardzo, bardzo delikatnie.
Okej.
I wtedy to powinno przejść.
Zresztą weź jakiś tekst na podryw.
Ja?
No, tak ty masz dobry.
Nie, ja nie mam takich tekstów na podryw. Eee, czekaj.
Masz wąsy?
Nie, nie, to chyba nie jest za dobry podryw. <laughs> Nie, akurat to nie...
O, czekaj na Karola! Byłeś Bobda?
Nie, dobra, było.
Nie, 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 to tego odradzamy stanowczo.
Nie, to ogólnie to tak, to nie, nie do nas może. <laughs>
Hi, ja chciałem cię poderwać.
Uh, speak English?
Yeah, I wanted to pick you up.
Okay, let's go.
Yeah, where are we going?
Um, I don't know, maybe some shop, some supermarket.
You want me to buy you?
Because no.
Oh, where are you from?
Russia?
Russia. Okay, look at, look at, look at, look at. See here? You're on a hidden camera show in Poland. But if I was a single guy, I would pick you up because you're cute.
Yeah.
Pa. Więc jeżeli chciałem poderwać dziewczynę, pojechać do Rosji, to chyba jest łatwa sprawa.
I wynika. Kawa jest uniwersalna, kwiaty są miłe, komplementy są ok, ale troszeczkę niebezpieczne. Jeżeli podobało Ci ten odcinek, zapraszam na więcej socash kropka tosiewytnie kropka p l. Jeśli chcielibyście podryw mnie, polub mnie na Facebooku albo napisać mi coś na moją pocztę. Informacja jest na dole. Czekam na was. Pa! You guys are on a hidden camera show. Ah. <laughs> Thanks, man. Dzięki. O rany Polska, o rany Polska. O rany Polska, wy jesteście na ukrytej kamera. Dzięki bardzo. Widzisz? Udało mi się?
Super, super było.
No,